To się nazywa flash mob.
Ale nikt nie zrobił tego na odcinku 3 km 600 metrów, a tyle dokładnie ma ta przeprawa, a wy wypełniacie ją od jednego brzegu do drugiego. Więc jeżeli mniej więcej za kilkanaście minut,
I nikt nie zrobił tego z udziałem warszawiaków, z Bielan i Białołęki. Nikt nie zrobił tego z udziałem choreografii Agustina Egurroli.
jeżeli za kilkanaście minut uda wam się wszystkim zatańczyć tego flashmoba tak, jak on wam to zaprezentuje, to będzie to nie tylko rekord Europy, ale także będzie to rekord świata, więc postarajcie się. Ale zanim to nastąpi, chcielibyśmy zrobić jeszcze jedną rzecz, której nie zrobił nikt na całym świecie. Chcemy zbudować największą, ruchomą, jedyną na moście tablicę Mendelejewa z Polonem i Radem w rolach głównych. Dlaczego? To chyba o tym wiecie doskonale. Ten most już niedługo oficjalnie będzie nosił imię Marii Skłodowskiej Curie.
Nasza wielka rodaczka, naprawdę możemy być z niej prawdziwie dumni. Wielka, potężna, mądra, silna kobieta, która żyła z rozmachem, która żyła w sposób niezwykły, żyła także bardzo romantycznie, żyła również skandalicznie, ale wymyślała rzeczy wielkie i wielcy tego świata uginali się przed jej autorytetem i przed jej mądrością.
Urodzona
Tylko
w Warszawie, także tutaj świetnie widzę, że już niektórzy mają. Teraz nasi pomocnicy rozdają wam takie tablice z pierwiastkami. Tych tablic jest ponad 100. Każda z jednym pierwiastkiem z tablicy Mendelejewa.
czy zdajecie sobie sprawę z tego, że tablica Mendelejewa, czyli zbiór pierwiastków, które mają podobny charakter, mówiąc najprościej, mają podobną naturę, została wynaleziona w roku 1869?
A w 1898 roku do tej tablicy doszły dwa pierwiastki, Polon i Rad. Jeden odkryty w lipcu,